Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tak, wiele osób czekało, wiele osób pisało, kiedy test tanich piw? Moi drodzy, doczekaliście się. W dzisiejszym vlogu, odcinku będzie test tanich piw. Ogólnie ten odcinek powinien się pojawić w niedzielę. A czy tak będzie, to zobaczycie sami. Wydaje mi się, moi drodzy, że powinienem dać radę zmontować ten filmik na niedzielę oraz go całego nagrać i zrobić ogólnie miniaturkę, bo robienie takiego odcinka to nie jest taka prosta rzecz, ponieważ składa to się tam z wielu rzeczy, bo musi być na pewno montaż, musi być nagrany filmik, musi być miniaturka, więc to jest takie hop siup. Tylko wam tu pokażę, jakie są piwa, a zaraz się przyniosę tak jakby na kamerkę komputerową, żeby mi było łatwiej. Patrzcie na to, już wam pokazuję. Cyk, Warka, Żubr, Wojak, Kasztelan, Mocne Polskie, Beka, Harnaś, Tatra. Tak, tak to właśnie wygląda. Tu jest takie szybsze przedstawienie zawodników, tak z początku. I powiem wam ogólnie tak, że jest jedno małe piwo, te Mocne Polskie, bo ogólnie chciałem tak, a zapomniałem wam powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek, jeśli chcecie więcej takich odcinków. No i wpadajcie na mojego Twitcha, twitch/Kondi i na mojego Twittera, to jest Kondycjusz. Na Twitterze, to znaczy na Twitchu jest mniej odcinków teraz, znaczy kurwa, jest mniej streamów, pozostałem tego bana, ale jak na ten moment oglądacie, to dzisiaj będzie stream na Twitchu o 20. No, ale wracając do tematu właśnie tego, że po prostu starałem się brać piwa w butelce oraz półlitrowe, a niestety no było takie fajne, mocne, polskie, małe, więc je wziąłem. No przepraszam was bardzo za to, ale widzicie, tak to się właśnie prezentuje. No i co? Wbijajcie na mój kanał, tam zostawiajcie suby, lajkujcie, udostępniajcie ten filmik, bo naprawdę wydaje mi się, że ten filmik to będzie koks. I chyba tyle, więc resztę będziecie mogli widzieć już na filmiku, jak będę już przy komputerze, więc widzimy się już przy komputerze. Okej, moi drodzy, więc chyba lecimy sobie już z testem tych tanich piw, ale przed tym jeszcze chciałem tak wam ogólnie powiedzieć, że no kamerka jest chujowo ustawiona, bo jakby nagrywa tylko mnie i tylko tutaj widzicie taką końcówkę tych tutaj tanich Bronxów, ale no niestety nie mogę ustawić inaczej tej kamerki, więc ona będzie tak nagrywać, ale oczywiście będę wam pokazywał te piwa w taki sposób oraz będę je testował. Mam tu jeszcze kubeczek, jak widzicie, zwykły kubek, tutaj będę lał te piwo do kubeczku, bo nie będę z gwinta tego walił jak taki ostatni menel. Więc chyba już możemy sobie lecieć. Przed tym stawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, dajcie dzwoneczek, Twitcha, twitch/Kondi, na mojego Twittera to jest Kondycjusz. Dobra, lecimy. Pierwsze piwo to jest ogólnie Beka, jak widzicie, Beka, tak, tak, czekajcie, tak, widać wszystko. Beka Export, Stary Browar Kościerzyna, piwo Bia Cerveza. Ono chyba jakiś może z jakiejś Chorwacji albo coś, nie wiem, ale jest naprawdę, powiem wam, że całkiem spoko. Ma 5%. I czekajcie, zaraz wam jeszcze powiem ogólnie, jak to wygląda cenowo.
Dobra, ja mam tutaj wszystkie ceny z Paragonu wypisane i jak to ogólnie wygląda. Chciałem, żeby ten odcinek jakiś mega długi nie był, więc szybko to postaram się tutaj wam zrecenzować, jak to ogólnie tutaj wygląda. Dobra, więc lecimy. Ha, pierwsza była ta beka. Beka o dziwo jest tanim piwem, bo kosztuje tylko może aż 2,29. Tak, ceny tu się wahają tak od 2 zł do 3 zł. Niestety inflacja wpływa negatywnie tutaj na cenę tych piw, no ale no co zrobić? Wszystko dzięki temu państwu. Dobra, więc otwieramy sobie bekę. Cyk. Więc już zaraz będzie wszystko gites. Kurwa, co jest z tym piwem? Dobrze, moi drodzy, piwo Beka jest już otwarte, jak widzicie, wygląda one otóż w taki sposób. No powiem wam, że tak wyglądem trochę podobne do Leszka Premium, więc sobie tutaj nalejemy trochę. Cyk. Trzeba po ściance, żeby było gity, żeby się nie spieniło zbytnio. No i tak jak wam powiedziałem, cenowo chyba tam, jak dobrze pamiętam, 2,29, 2,29 próbujemy. Jakby dużo też nie będę tutaj lał tego, bo kurwa, no nie chcę być, przyznam wam się, nie chcę być najebany <laughs> pod koniec odcinka, bo by było słabo. Dobra, ostatni łyczek. No smakowo wam powiem, że woda, słody jęczmienne, chmiele goryczkowe, aromatyczne. Jak na 2,29, no kurwa, nie jest najgorzej, wam powiem szczerze. Jest całkiem git. Piwo Beka, właśnie w taki sposób tutaj wygląda. Może gdzieś tutaj na dole będę wam ogólnie dawał zdjęcia tych piw. Ocenę od 0 do 10, no tak. Jeszcze jakby nie wiem, jak będą inne piwa. No tak może dałbym mu 8 albo 7,5. Może gdzieś tutaj będzie wam się wyświetlało na ekranie, jak ta punktacja wygląda. No, dajmy 8, bo wydaje mi się, że będą gorsze piwa. Dajmy 8. Oczywiście piwo musi mieć też jakąś tam goryczkę, zważywszy na to, że jest to piwo, a nie kurwa sok. Więc no nie będziemy też negowali tego, że piwo ma jakąś tam, jest bardziej gorzkie, bo to też w jakimś stopniu jest dobre. No, więc beka całkiem niezłe piwo, powiem. Dobra, lecimy z następnym. Następny będzie Harnaś. Tutaj tak mam ustawione, nie wiem czemu, jak tak ustawiłem dziwnie. I mam ile tych piw? 8 mam. Dobra, całkiem git. Harnaś, widzicie? Harold. Jest to zwykły Harold, nie jakaś tam wersja ta... Oj, przepraszam. Nie jakaś tam wersja ta z tą lodoherbatą, czy jakoś tak. Zwykły Harnaś, wygląda on właśnie w taki oto sposób. Dobra, więc lecimy. Dobra, cyk, otwieramy sobie.
O kurwa, ty wyszczeliło jak szampan na Sylwestra. Dobra, całkiem git. Dobra, jest harnasiek nasz, dobra. Polejmy sobie go znowu w taki sposób, tylko lejemy, patrzcie, nawet taki jakby dym wlatuje to. Bardzo mało, bo tamtego polałem za dużo. Dobra, tyle powinno być git. Dobra, i spróbujemy sobie go, tego tutaj harnasia. Czy harnaś jest dobry? Tutaj, kurwa, jest bardziej kwaśny, taką kwaśkowość? Kwaśność bardziej czuć. Naprawdę wam powiem, że kurwa, ja myślałem, że w tych piwach będzie mała różnica i ledwo co zauważalna, ale jednak powiem wam, że już w tym piwie Beka, a w tym harnasiu, no jest różnica. Gorzkość podobna, taka goryczka, ale no ten harnaś jest bardziej taki kwaśny. Czy to wpływa bardziej na to piwo? Wydaje mi się, że nie. I niestety muszę dać harnasiowi siódemkę, tak mi się wydaje. Beka ma 8, a harnaś ma siódemkę. Dobra. Więc zostawiamy sobie tutaj harnasia na bok, żeby nie było później, że będzie kusiło albo coś. Dobra, beka idzie tam, beka na pierwszym miejscu aktualnie. Dobra, następne piwo to jest... A, zapomniałem wam powiedzieć, ile harnaś kosztuje, bo też na te ceny muszę sprawdzać trochę. Beka kosztowała, jak dobrze pamiętam, beka kosztowała 2,29, tak teraz tu sprawdziłem, a harnaś 2,19. I mimo to, że ta różnica cen to jest 10 groszy, i tak bym wolał tą bekę wypić, bo powiem wam, że nie najgorsze jest to piwo. Dobra, więc lecimy następnym. Następne piwo to jest, tak wam powiedziałem, tu beka 8 na 10, a harnaś 7 na 10. Następne piwo to jest Kasztelan. Zastanawiałem się też dłuższy czas, dłuższą chwilę, czy tego Kasztelana w ogóle brać tutaj pod uwagę, bo kosztuje on 2,59 i to nie jest najdroższe piwo w tym zestawieniu, będzie jeszcze jedno droższe albo dwa droższe. Kosztuje 2,59, więc jest droższe od tych dwóch, które testowaliśmy przed chwilą. Dobra, otwieramy sobie właśnie tutaj kasztelanika. O, też nieźle poleciało. O kurde, co tu jest grane w ogóle? Dobra. Tak, tutaj sobie weźmiemy tak. Ile jemy? Lekki, łagodny smak. One ma 4,6%. Dobra, za mało. O, dobra, tam będzie git. 4,6. Harnaś ma, już wam mówię, ile harnaś ma. O kurwa, gdzie to jest napisane? 5,8, a Beka ma 5, więc na razie harnaś jest najmocniejszy. Dobra, próbujemy sobie kasztelana, który ma najmniej procent.
Bardzo porównywalny jest ten kasztelan do tego Harnasia, wam powiem. Łagodny smak, no to taki kurwa, no niezbyt łagodny bym <laughs> powiedział. Niby 4,6%, a ja tu 10 wyczuwam. Ale dobra, no niech będzie, dajmy, czekaj, ja sobie to ustawię w taki sposób. Niech ta beka będzie tutaj, da się tutaj widać w ogóle? Dobra, zrobię sobie tak, dobra, czekajcie. Niech beka będzie tutaj, bo ona ogólnie na początku jest najlepsza. Później niech będzie, no <laughs> co mam wam powiedzieć, chyba wolałbym Harnasia wypić niż tego kasztelanika. Dobra, to muszę mojego kwiatka odsunąć. Dobra, i tu jest kasztelan. Mam nadzieję, że wszystko widać. Widać, dobra, widać. Jest gites. Więc tak jak wam powiedziałem, bardzo podobne do Harnasia, ale czuję tu więcej procentów. Dobra, może jakaś tam miarka mi się pomyliła. Dobra, lecimy następne. Następne to jest, kurwa, no <laughs> jedno z lepszych, bo to jest Tatra. Zawsze się, jak widziałem jakichś tam takich zgredków i etków i w ogóle pod sklepem, to zawsze się śmiałem, że wszyscy z Tatrami tam siedzieli. To było dla mnie też mega dziwne. <laughs> Czemu Tatra? Dobra, Tatra kosztuje 2,49, więc kiedyś pamiętam, że kosztowała chyba 2 zł, nawet na przecenie jeszcze tańsza była, ale wtedy miałem, nie wiem, z 8 lat. No, ale wiecie, 2,49, czyli jest na razie trzecie najdroższy, ponieważ kasztelan był o 10 groszy droższy. Dobra, więc otwieramy sobie tutaj taterkę. Cyk. O kur... Oj, z tym coś ciężej poszło, wam powiem. No, tu już było takie... Była chwila zawahania. Boję się tej Tatry w chuj, wam powiem. Dobra, lecimy. Trzeba, bo czekajcie, bo tu trzeba wypić jeszcze. Dobra, Tatra. Dobra, lecimy z Tatrą. Tu się boję. W sumie, kurwa, nie ma się czego bać, wam powiem, bo... Czekajcie, bo tutaj coś widać, widać coś? A nie, bo to jest ten. A, bo to jest kapsel. Ten, <laughs> lol, dobra. Teraz tak sobie powiem wam. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie halo, ale... Kurwa, jest najgorsze. Dałbym mu 6 na 10, nie wiem czemu. Mniej tutaj od tych chłopaków. Procent ma, już wam mówię ile? 5,8, czyli tyle samo co Harnaś. No i ogólnie powiem wam, że no... Kurwa, no nie wiem czemu. Ale nie, niech ta Tatra tu będzie. Niech no ma te... Ile ona miała? 6 na 9, czyli mniej, no. Głęboki piwny smak. No może, no kurwa, no co ja mam więcej powiedzieć? No.
No w sensie... Kurwa. No 6 na 10, bo takie najgorsze było. Dobra, lecimy z następnym, bo już tutaj przedłużam bezsensownie. Cenowo, tak jak wam powiedziałem, chyba kosztowało 2,49, bo kasztelan kosztowało 2,69. Nie, 2,59, czyli 10 groszy był droższy. Dobra, w ogóle dopiję sobie do końca, bo nie dopiłem. No, jest najgorsze. Więc lecimy sobie teraz z następnym piwem. Dobrze, moi drodzy, już 4 piwa za mną. No już półmetek, jeszcze zostały 4. Następnym piwem, jakim tutaj się będę rozkoszował, będzie to otóż piwo. Czekajcie. Mocne polskie? Widzicie? Patrzcie, tak. I teraz wam tylko powiem, że chwilę się zastanawiałem, czy brać takie piwo z tego powodu, że no jest po prostu mniejsze i cenowo się różni tak, że jest najtańsze również, bo kosztuje złoty 99, a ma chyba 0,33 tego, 330 ml, więc może to być trochę niesprawiedliwe, ale będę bardziej zwracał uwagę na smak, bo <laughs> jeszcze jest taka jedna rzecz w nim, że ma 7%, więc będzie ciekawie, więc ja sobie tutaj je naleję i sobie je skosztuję. Widzicie, patrzcie, jaki w ogóle fajny design ma. Tak, już trwało złoty 99, tak jak wam powiedziałem, czyli 2 złote. Okej, w międzyczasie zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i wpadajcie na mojego Twitcha, bo teraz jest na pewno po tym odcinku będzie stream, na którym te <laughs> wszystkie piwa będę sobie testował dalej. A my już możemy tutaj sobie sprawdzić, jak smakuje piękne, mocne, tutaj takie polskie. Dobra, nalałem sobie, trochę się obawiam o mój dalszy stan, ale zobaczymy. Kurwa? Powiem wam, że nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, ponieważ niby ma 7%, ale jak na przykład ten tutaj Kasztelan miał 4,6, to wydawało mi się, że jest podobny, a to była już różnica ile? 2,4%. Kurwa. Nie. Kurwa. Jednak nie. Jednak to jest mocne jak skurwysyn. Ja pierdolę. Nie, to już jest przesada, ludziska. Dopiję to do końca i ja już chyba znam werdykt, bo tu nie chodzi o to, że ono jest jakieś tam mega mocne przez to, że jest niedobre. Mega mocne przez to, że jest niedobre. W sensie, że jest mega niedobre przez to, że jest mocne. No, daję je na równi z Tatrą, ponieważ ktoś może się zakochać w tym smaku. Moim zdaniem to nie jest to, na co nie jest to po prostu na co czekałem. No ale kurde, jak komuś zasmakuje, no to sobie wypiję. Dobra, ja muszę to dokończyć w ogóle.
Ach, dobra. Lecimy następny, tak jak wam powiedziałem, złoty 99. Następne piwo to jest Warka Classic. I tu wam powiem, że Warka Classic jest najdroższym tutaj wypasem w tym odcinku. Dobra, czekajcie, Warka Classic, już wam mówię, jak tutaj to wygląda cenowo ogólnie. 2,79 też. Tutaj też w tym wypadku zastanawiałem, czy te piwo w ogóle brać tutaj do udziału, bo jednak no, trochę dużo kosztuje. Taki zwykły menelik by z tego raczej nie zabrał takiej warki, ale dobra. Lecimy. W ogóle tu można loteria, tu można coś wygrać chyba. Otwieramy sobie warkę, jak widzicie. Procent ma, ile już wam mówię? Top quality, o kurwa. 5,2. Czyli tak, kurde, takiego piwa tu jeszcze nie było w tym odcinku. Cyk. Dobrze, moi drodzy, warka już nalana, więc sobie zobaczę, jak ona w ogóle smakuje. Powiem wam, że tak już po tych kilku piwach wszystkie smakują podobnie. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. No kurwa. Czekajcie, bo zapomniałem powiedzieć. 6, 6, 7, 7, 8. Kurwa, też bym dał mu 6, bo nie jest w sensie jest takie same jak te. Idziemy cały czas w dół, moi drodzy. Kurwa, coś jest chyba nie halo, mi się wydaje. <laughs> Dobra. Dobra, więc lecimy sobie z następnym piwem. Tak jak wam powiedziałem, to chyba kosztowało 2,79. Następnym piwem tutaj w kolejce jest oczywiście pan Żuber. Pan Żubr ze północno-wschodniej puszczy. Tak, złapałem sobie pana Żubra. Zobaczymy, jak on będzie smakował. A, zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, jak cenowo tutaj wypada żubr. Już wam mówię, w ogóle sorry, jakby ten odcinek był mega długi, no ale kurwa, mam nadzieję, że wam się spodoba chociaż. Żubr 2,35 kosztował, też taka mało detaliczna cena, ale no, zobaczymy, jaki jest smaku pan Żuber. Dobra, więc sprawdzamy, jak tutaj żubr smakuje. No, powiem wam już, że tak, żubr ma taki aksamitny smak trochę, taki, powiem wam, że no, jest fajny, jest całkiem fajny. Nie wypada najgorzej.
Wiecie, co ja wam powiem ogólnie? Że temu żuberkowi, tak się tutaj przyglądam tutaj tej mojej topce i żuberek by tak tutaj wypadał, tak mi się wydaje, że no kurwa, czy by lepszy by był... Chuj, wiecie, co ja wam powiem? Zrobimy sobie tak. Ja dam sobie chyba żubra jakby 6,5 miał. Lepiej niż Harnaś i Kasztelan. Dobra, więc ja sobie to przesunę i zaraz zobaczycie. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, wygląda klasyfikacja generalna na ten moment przed ostatnią kolejką. Jak widzicie, wojak się szykuje już do wypicia. Powiem wam, że wygląda całkiem git i tak jak wam powiedziałem, 7, 6,5, 6, 6. Nie, czekajcie, kurwa, źle. 8, 7,5, 7, 7, 6, 6 i 6. No, co ja mam więcej powiedzieć? Żubr nie jest taki dobry jak Beka, no a reszta nie jest taka dobra jak Żubr, Harnaś i te wszystkie tutaj. Więc lecimy sobie już z ostatnim piwem, ale się kurwa chcę po tym bekać. Ja pierdolę. Chyba będę musiał zrobić tutaj milion cięć. Widzicie, jest wojak, piękny wojak. Już wam tutaj ogólnie przytoczę cenę wojaka, bo też możecie być zainteresowani właśnie tym, ile wojak kosztuje. Wojak kosztuje 2,75, czyli jest o 4 grosze tańszy niż Warka. No i powiem wam, że ogólnie najlepiej tutaj Beka wypada. Ze smaku, ze ceny też w sumie spoko, więc co ja mam więcej powiedzieć wam? Zdrowie księżulka. Ile ma procent ogólnie wojak? Przecież on kurwa tu z tyłu nie ma etykiety żadnej. Tak kurwa powinno być? Tu jest napisane. 5%, czyli w sumie nie tak najgorzej. Dobra, spróbujemy dalej. Chyba kurwa, wydaje mi się, że coraz, coraz dalej jest coraz gorzej. <laughs> Nie wiem czemu. Kurwa, to jest nie halo. Dobra. Szczerze? Piątkę dostaję. O kurwa. Dostaję piątkę. Jasny pełny. O ja pierdolę. Jasny pełny. Ja już to kurwa widzę, że jest pełny. I tak wygląda właśnie cała klasyfikacja generalna, moi drodzy. Tutaj ci wszyscy zawodnicy uplasowali się naprawdę na wysokich miejscach, szczególnie Beka, bo był to, tak można powiedzieć, że beniaminek tych zawodów całych, bo pierwszy raz te piwo w ogóle na oczy widzę, a powiem wam szczerze, że naprawdę zaskoczyło mnie te piwo swoim naprawdę wyrazistym smakiem. Jest całkiem git, więc nie ma co tutaj zrzucać słów na wiatr oraz być gołosłownym, tylko musicie iść do sklepu i mi zaufać i sobie kupić. Jakby co, kupiłem większość piw w Dino, więc możecie sobie wpaść do Dino zobaczyć. Niektóre też kupiłem tak po takich sklepikach osiedlowych. Tak jak wam powiedziałem, Tatra 2,49 na tym miejscu, Harnaś 2,19, czyli tutaj, Wojak 2, nie, to teraz nie Wojak, czekajcie, aha, Żubr 2,35, czyli tutaj, Wojak 2,75, czyli na końcu, piwo mocne małe z złoty 99, czyli tutaj, piwo BK 2,29, czyli tutaj, Kasztelan 2,59, czyli tam, no i Warka 2,79, czyli tam. Moi drodzy, udało mi się dotrwać do końca odcinka. Wiecie, co macie robić, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, wpadajcie na mojego Twitcha, Twitch/Kondi, na mojego Twittera, to jest Kondicjusz. Streamy chyba będą na YouTubie, ale się jeszcze zobaczy. Wydaje mi się, że na Twitchu było lepiej, więc zostaniemy chyba na Twitchu. Ale to jeszcze wszystko jest do przenegocjowania. Więc w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, moi drodzy. I chyba tyle wam powiem. Jeśli chcecie więcej odcinków, na przykład odcinek, jakbym dawał taką w sensie takie zawody, że te dwa miejsca, takie ćwierćfinały, półfinały i finały, ale na przykład jakimiś drogimi piwami, to dajcie znać jakimś łapką w górę lub komentarzem. Będę wtedy bardzo wdzięczny i będę widział, że chcecie więcej. Trzymajcie się, moi drodzy. Na razie, do następnego odcinka. No i w sumie tyle. To kłanaura!